I was a diamond in the rough. They said what we had wasn't enough. They said there was no more room for us. No more, but now we here about to tear it up.
Galaxy Note 20. Jako wielki fan flagowych smartfonów od koreańskiego producenta przyznam, że czekałem na prezentację nowego notatnika od Samsunga jak na każdy poprzedni model i tak jak w ostatnich latach mocno wychwalałem tę serię, tak tegoroczny mniejszy model, nie będę ukrywać i sztucznie przedłużać, już po chwili styczności okazał się dla mnie sporym rozczarowaniem. Rzecz jasna jest też wersja Ultra, która wypada zauważalnie lepiej, ale spokojnie do niej też przejdziemy. Już w najbliższych dniach do sprzedaży wejdą aż trzy wersje telefonu: Note 20 z technologią LTE, Note 20 5G oraz dokoksowana wersja Ultra dostępna tylko w takowym standardzie. Wersje mniejsze będą dostępne w trzech kolorach: szarym, zielonym i miedzianym, aby Ultra była do kupienia w wersji czarnej, białej oraz także miedzianej. Pod względem konstrukcji i szeroko pojętej stylistyki nowe notatniki to dosyć zgrabne połączenie tegorocznych S20 oraz zeszłorocznych poprzedników. Nie powiem, z frontu urządzenia wyglądają fenomenalnie, ale ten tył i rozmieszczenie aparatów na wysepkach to już nie moja bajka, co kto lubi. Telefony będą mogły pochwalić się indukcyjnym ładowaniem, certyfikatem wodoszczelności IP68 oraz złączem na karty pamięci do 1 TB, niestety tylko w modelu Ultra. To jak już jesteśmy przy nim, poruszmy i jego temat. 6,9 calowy ekran Dynamic AMOLED 2X, a przynajmniej tak to wyglądało na prezentacji. Ten ma rozdzielczość maksymalną 3200 na 1440 pikseli, chroniony jest nowym szkłem Gorilla Glass 7, zaoblony na krawędziach oraz ze 120 Hz poziomem odświeżania dopasowującym się do codziennej pracy. Dynamicznie zmieniająca się częstotliwość w zależności od czynności, jaką wykonujemy. W grach mamy 120 Hz, aby podczas oglądania filmów mieć te kinowe 24, a czasami w niektórych aplikacjach podczas czytania newsów w internecie zejść nawet na kilka herców. To ma w jakimś tam stopniu poprawić żywotność ogniwa. Mamy także czuły nowy S Pen z reakcją na poziomie 9 milisekund, ogniwo o pojemności 4500 mAh. Przypominam, S20 Ultra przy takiej samej przekątnej miało ogniwo na poziomie 5000. 12 GB RAM LPDDR5 wraz z niesławnym 7-nanometrowym Exynosem 990. Tak, nadal możemy pomarzyć o wersji ze Snapdragonem. A szkoda, bo zaprezentowany na tym samym pokazie Tab S takowego posiada. Sporo skupiono się także na S Penie, przedstawiając nam różne polecenia wskazywania, jego funkcjonalność w postaci edycji tekstu, konwersji do innych plików, odręcznego pisania czy zarządzania organizatorem. Opowiedziano także o autosynchronizacji notatek z laptopem oraz tabletem, czyli coś, z czego korzystam od lat na urządzeniach konkurencji. No i warto też zaznaczyć, że do działania Dexa nie jest już potrzebny dock.
W modelu Ultra mamy trzy aparaty, główny 108 megapikseli z przysłoną f1.8 z autofokusem, teleobiektyw 12 megapikseli z przysłoną f3.0 oraz szerokie oczko także 12-megapikselowe z f2.2. W urządzeniu znajdziemy także czytnik głębi wzbogacony o laserowy autofokus. Mamy także pięciokrotne optyczne zbliżenie oraz 50-krotne cyfrowe, czyli po pamiętnym 100-krotnym S20 Ultra nie ma już śladu. Szanuję za to producenta, że tym samym potrafił przyznać się do błędów w postaci tej głupiej marketingowej zagrywki. Telefon na wzór S20 potrafi nagrywać wideo w maksymalnej rozdzielczości 8K przy 24 klatkach przy zachowaniu kinowych proporcji 21:9. Oczywiście mamy także 4K oraz Full HD przy większej ilości klatek. Prawdę mówiąc, 20 w wersji Ultra wzbudziła we mnie sporo pozytywnych emocji. Moduł aparatu został rozbudowany o dodatkowy tryb Pro, ale z racji braku czasu na jego efekty będziecie musieli, przynajmniej u mnie, poczekać do recenzji. W teorii wygląda to nad wyraz świetnie, ale dopóki nie spędzę nad tym dłuższego czasu, wolę temat przemilczeć. Nie przemilczę natomiast modelu mniejszego. Ten równie dobrze mógłby się nazywać Note 20 Lite. Zmiany, jakie znajdziemy w tej wersji, są znaczące i niestety nie przemawiające za tańszą wersją. Zaskoczeni? Ja także. Zamiast szkła z tyłu urządzenia otrzymujemy tworzywo sztuczne. Tak, telefon za takie pieniądze jest plastikowy, nie ma złącza na karty pamięci, nie ma 120 Hz, a standardowe 60. Przypominam, że w tegorocznych S20 bez Ultra 120 Hz było. Znacznie wolniejsza reakcja S Pena 26 milisekund względem wcześniej wspomnianych 9 milisekund w modelu Ultra, inny obiektyw główny oraz teleobiektyw, brak głębi oraz zamiast pięciokrotnego zooma optycznego mamy trzykrotny i zamiast 50-krotnego cyfrowego mamy 30-krotny. W związku z mniejszą przekątną o 0,2 cala względem Ultra, ogniwo też zostało zmniejszone do 4300 mAh. Mamy mniej RAMu, bo 8 GB i musimy wybierać pomiędzy wersją LTE a 5G. No widać mocno, że cięcia względem droższego brata są. Nie miałbym z tym żadnego problemu, gdyby nie to, że jest to zauważalny regres względem S20, a i ceny jak za takie cięcia wydają się lekko przesadzone. I żeby nie było, to nie żaden hejt z mojej strony, a raczej wcześniej wypunktowana konstruktywna krytyka. Najtańszy Note 20 technologii 4G to wydatek rzędu 4350 zł, wersja 5G to dodatkowe 500 zł, a drugi, ale faktycznie pełnoprawny flagowiec bez kompromisów, to już wydatek 5950 zł. No cóż, fajna ta galaktyka, to i cena musi być z kosmosu. I na ten moment byłoby to tyle. Spędziłem z telefonem niespełna 2 godziny, to stanowczo za mało, aby móc powiedzieć Wam coś więcej. Fakt, Ultra zapowiada się fajnie, a gdyby nie brak Snapdragona oraz cena, powiedziałbym, że bardzo fajnie. Co do mniejszej dwudziestki na ten moment już nic nie mówię, bo moim zdaniem nie ma o czym. Internet oraz opinie ludzi szybko zweryfikują to urządzenie. A co Wy myślicie o nowych galaktycznych notatnikach? Spoko, nie spoko? Jak Wam się podobają? Co na plus, co na minus? Komentarze należą do Waszej dyspozycji. Ja tymczasem się żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach Unii Antydzbana. See ya!